W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus uprzedza, aby mieć się na baczności przed nauczycielami Pisma, dlatego że lubią oni zaszczytne miejsca, lubią pokazać się innym ludziom, podkreślając swoją pobożność, zajmowane stanowiska. Uprzedza, że tacy ludzie często pod pozorem pobożności, własnej świętości lubią się w jakiś szczególny sposób ubierać, zachowywać w szczególny sposób, przedłużać modlitwy, tak aby inni ich widzieli. Chcą zasłużyć na szacunek innych ludzi, na podziw. Po czym Jezus, siedząc naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał do niej drobne pieniądze. Wielki tłum, wiele, wiele osób przyszło do świątyni, aby także dać datki. Wielki tłum. Wśród nich wiele ubogich osób, także wiele bogatych. Wielu bogatych wrzucało wiele. I wtedy przyszła jedna uboga wdowa, która nie miała praktycznie żadnych zasobów finansowych. Nie była taka szczególna osoba, bo wielu przychodziło, wielu ubogich i wrzucało drobne ofiary do skarbony. Ale to właśnie tę ubogą wdowę Pan Jezus zauważa i stawia za wzór swoim uczniom. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało, a ona ze swego ubóstwa wrzucała wszystko, co miała, całe swoje utrzymanie. Mogę chcieć składać Bogu wielkie ofiary, może finansowe, może duchowe, mnożyć moje modlitwy. Mogę nawiedzać wiele sanktuarium, Jeśli jestem bogaty, dawać wielkie ofiary. Jeśli nie mam bogactwa, mogę wrzucać jakieś drobne pieniądze, wierząc, że one są w stanie odmienić moje życie, bo dałem Panu Bogu, złożyłem jakąś ofiarę. Często korzystamy z protekcji jakichś znanych osób, z protekcji kogoś, kto może nam pomóc. Próbujemy załatwić jakieś ważne sprawy poprzez znajomości. A zapominamy, że mamy wielkiego Ojca w niebie, który wszystko może, który jest w stanie wszystko załatwić, bo jesteśmy Jego dziećmi. I nie chodzi o to, żebym dawał jakieś ofiary. Nie o to chodzi. Nie chodzi o nasze ofiary, wielkie lub małe, ale chodzi o jedno. Aby oddać wszystko, co posiadamy, całe swoje utrzymanie, całe swoje życie. Nie ofiary, ale ja sam jestem ważny dla Pana Boga. Dobrze jest zaufać. Jeśli nie posiadam świętości, nie posiadam umiejętności, nie posiadam zdolności, jedyne, co mogę ofiarować, to samego siebie, całe swoje utrzymanie, całego siebie, całe moje nieszczęście, wszystko, co posiadam. A wtedy na pewno Pan Jezus zwróci na mnie swój wzrok i dostrzeże moją ofiarę, bo to będę ja sam. Nic innego, tylko ja sam. A na mnie Panu Bogu zależy, nie na moich ofiarach.